Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone i dzisiaj zagramy sobie areny, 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 areny. Kim zagramy areny, moi drodzy? 150 golda oczywiście wydaje, łapcie moje pieniądze, bierzcie moje pieniądze i wybierzmy hero'a, którym chcemy zagrać. Zobaczmy najpierw nasze questy. Mamy do wyboru Paladyna bądź Warriora. Nie dostaliśmy żadnej z tych klas. <clears throat> Na kogo mam ochotę? A zróbmy sobie arenę druidem, dawno nim nie grałem.
You are right to awake.
A nuż Janusz coś ciekawego nam wyleci. Big Game Hunter jest bardzo spoko kartą, jest bardzo spoko kartą. Jeśli chodzi o areny, jeżeli przeciwnik wystawi coś, co ma 7 ataku, to po prostu chore value. Force of Nature, skombione ok, ale samo w sobie jest takie sobie. Z drugiej strony jest możliwość skombienia tego z różnymi kartami. Na przykład Akolitą Bólu, to jest dobór trzech kart i removal szalony, nie? Jeżeli coś takiego podejdzie. Tylko że no nie wiemy, czy nam się coś z czymś skombi, a Big Game Hunter jest sytuacyjny, ale lubię Big Game Huntera, wezmę Big Game Huntera. Pewnie będę tego żałować, ale weźmiemy Piloty Shreddera, jest bardzo silny. Flame Juggler jest spoko dwójką, może być. Archmage ma duże ciało, może nam podejdzie jakiś swipe. O, to są chujowe karty. Poison Seeds też jest chujową kartą, ponieważ ma negatywny efekt dla nas, z racji tego, że nasze trendy nie mają charge'a. Lobby Scryer jest chujowy. Wiecie co, jeżeli przeciwnik wystawi coś mega dużego, już lepiej użyć ten Poison Seeds jako removal. Tamte karty są po prostu zbyt słabe. Starfire może być, removal dobrej karty, dobry na top decki. Juggernaut, ok, może być. Jormungar, nieważne, nie Juggernaut, Jormungar. Jormungar. Te karty są chujowe, wezmę Tinkertowna, już lepiej, wolę wziąć kartę zatrzymane 3 na 3, swipe, oczywiście bierzemy. Hobgoblin, nie dzięki, Mulch, też nie jest zbyt dobry. Nie na arenie. Dark Whispers, no dobra, niech będzie. Naturalize, no siemano Mulch. Yeti, bo jest fajną czwóreczką. Weźmiemy Brewmastera, bo jest fajną dwójeczką. Living Roots w sumie jest ok. Myślę, że lepszy niż Mark of the Wild. Aż w sumie. Niech będzie Living Roots. Jakiś tani removal, niech będzie. Violet Teacher. Ok. Druid of the Saber jest bardzo spoko. Kolejny Starfire. Okej. Wezmę. Znowu chyba dwójka. Sen'jin. Bardziej się pokuszę Dark Iron Dwarfa. Mamy za dużo szóstek w postaci Starfire'ów, więc wezmę Jormungarda. Aż potrzebuję dwójeczek, nie? Ile mam dwójek? M3 starszy.
Ile mamy bestii? Jedna, bo się zmienia w bestię. I to tyle. I dwie bestie, słabo. Więc Druid of the Fang odpada, chociaż nie mamy pików za 5 many. Weźmiemy Skresardejkę. Starfall. W ogóle Savage Combatant jest strasznie mocną kartą na arenach. Ale Starfall to AOE, a my lubimy AOE. Wezmę Starfall. Nie będzie Mark of the Wild. O, nie mamy kart za 5 many, więc zatrzymane chyba też. Raz, dwa, no niezbyt, ale wezmę Kwaldira. Jest silny. Raz, dwa, trzy. Potrzebujemy coś za dwie many. Weźmiemy Amaniego. Może być fajny combo z Mark of the Wild. Wezmę jeszcze raz Mark of the Wild. Nie, mam bestię. Czy chcę? A wezmę Mark of the Wild. O, kolejny... Druid of the Saber jest niesamowicie mocna, ale Jormungand... Dobra, mam dwóch Jormungandów, starczy. Wezmę Druid of the Saber. Annoy-o-Tron, bo taunt. Użyteczny. Mechów mamy mało, żeby opłacało się brać. Nie no, może będzie szansa skombić z Dark Iron Dwarfem, z mechanicznym Yeti, Shredderem. Ale to wciąż raz, dwa, trzy, tylko trzy kombinacje, to jest za mało, moi drodzy, to jest za mało. O, słabo, ale potrzebuję pików zatrzymany, więc tylko dlatego to wezmę. Bo potrzebuję pików zatrzymanych. <laughs> Fajny pik zatrzymany, Living Roots. Silent Night. Argent Squire jest zajebista z Mark of the Wild, co nie? Z drugiej strony mamy trójek, ale... A, to jest takie fajne combo, ja chcę to zastosować. I dostaliśmy Kodo. Więc ogólnie tak, nasza trzecia tura jest niesamowicie chujowa. Mamy coś tam na pierwszą turę, możemy zagrać Living Rootsy nawet, jako dwa na saplingi 1 na 1. Drugą turę mamy ok, czwartą turę mamy ok. Mamy Swipe, mamy Starfall, mamy dwa razy Starfire, mamy late game jakiś tam. Nieduży, ale zawsze. Czy late game, no trzy stwory. Mało kombinacji, mało dobrych wykorzystań Brewmastera. Nie wiem, dam taki minimum 6 wygranych. Nie czuję się jakoś dobrze z tym deckiem. Ale mamy AOE, mamy removale, więc nie jest chyba tak źle. Nie mamy silence'ów, nie mamy doboru kart, poza oczywiście spalarkami, które automatycznie dobierają karty. To jest bardzo spoko. Z drugiej strony efekt jest bardzo drogi, ale z trzeciej strony, piątej, szóstej, siódmej mamy ten dobór. Więc to jest naprawdę w przypadku, kiedy naprawdę mamy jedną kartę i zagrywamy ją co turę, walka na top deck, ta karta jest niesamowicie mocna. Służy jako removal. Za 5 obrażeń to jest całkiem niezły removal i dobór karty. Chore. Pozwolę sobie nalać picia, bo mogę. Bo jednak trochę gadam dzisiaj, więc wypada nawilżyć gardło. Zapomniałem przed nagraniem.
Przeżyjecie te, nie wiem, 5 sekund, kiedy się nie będę odzywać.
Let the game begin.
Medivh!
I must protect the wild.
Okej. Zostawię Techniciana, bo jak mówiłem, nie mamy piku za dwie many. Zostawię Knife Jugglera, bo może przeciwnik wyrzucić jakiegoś 2 na 1 miniona. Flame Jugglera. Dobra.
Ah, hello there.
My greetings.
Greetings. Living Roots. Czy chcę? Niech będzie. Niech będzie w sumie. Będzie uśmiechnięte, o Boże, jakie one są słodkie. Ojej, saplingsy, ojej, jakie to jest miłe, patrz, jakie to się uśmiecha, ojej. Dobra, że co turę za jeden many. Spoko. Wymuszę użycie specjalu? Jeszcze lepiej. No okej, to boli. Fuck.
It's getting hot in here.
Zróbmy coś takiego. Jeżeli wymuszę użycie specjala na saplingsie, to i tak jest spoko. Bo tempo. Annoyotron, okej, sapling się pójdzie jako zniszczenie Divine Shieldu, tak się wymienimy. Bardzo spoko, prawdopodobnie on się wymieni tak. Dokładnie. O!
Toasty!
Tosty! Crusaderki nie chcę rzucać, ponieważ ma bardzo ładną sytuację, żeby się jej pozbyć, więc po prostu zrobimy tak.
Something needs tinkering?
Bo jeżeli się wymieni tak i użyje specjala, to straci całą turę na zabicie stwora za dwie many, a tak to by stracił całą turę na zabicie stwora za trzy many, więc wolę stracić stwora za dwie many niż stwora za trzy many, to jest chyba raczej oczywiste. Jeśli chodzi o taką rozkminę. A Divine Shield może się przydać. Przeciwko Mage'u raczej nie będziemy mieli Divine Shielda, no bo wiadomo. Ale
Interesting.
mam czkawkę, przez to, że się napiłem. Ciut za szybko.
Dragno, stupid!
Mhm. Monetka. Okej. I używa... Monetyzował specjal, żeby mi go zabić. Spoko. Więc teraz rzucę Crusaderkę.
For the crusade!
I walnę w twarz. Albo użyję specjala i się wymieni. Hurdur. Znaczy, jeżeli użyję specjala, to się wymieni tak. I zbije mi Divine Shield, ale wtedy nie wyrzuci nic za dwie many, bo to się umrze w wymianie, a on chce mnie zabić mi go ze specjala raczej.
Lance Carrier? No to jest strasznie dziwne zagranie. Okej, zadał mi dodatkowe dwa obrażenia, ale czy tam coś dało?
Join or die.
Toasty!
Czy chcę używać Living Roots jako stwory za 1 na 1? Niech będzie. Wiem, że to nie jest zbyt dobre wykorzystanie, ale chcę mieć jakikolwiek stół na polu gry. On coś wystawi, oberwie natychmiastowo ze Starfire'u. Może ze specjala dobić wszystko, ale wtedy będzie stracić dwie many co turę, co jest akurat bardzo spoko. Jak wystawi coś za 4.
Well met.
Okej, no teraz użycie specjala nie jest spoko. Pytanie, kogo mi dobije? Spoko, dobijemy ją ze Starfire'a, bo nie mamy co zagrać.
Reporting for duty.
Kodo. Wciąż taka wymiana i Kodo. Nie. Zrobię coś takiego. Wymienimy się tak, ponieważ jest szansa, że podejdzie nam ten buff plus 2 plus 2. A nie chcemy tracić Divine Shielda. Jeżeli zużyję ping na Divine Shieldzie, no to okej.
What you want?
Stamping Kodo, bardzo spoko. Nie ma, ma tylko dwie many, więc prawdopodobnie już nic nie zagra. Dokładnie. My użyjemy Kodo i ubijamy dziada. Hop. Hop i hop.
I fight.
W następnej turze prawdopodobnie użyjemy specjalu i Archmage'a. Albo Shreddera i Big Game Huntera, jeżeli wyrzuci, nie wiem, Wargolema. Fajnie by było, gdyby wyrzucił Wargolema. <laughs> Straciłby całą turę. Blizzard. Nie jest taki duże value. Więc nie jest mi smutno z tego powodu.
Are you ready for this?
Mógłbym zagrać tych dwóch przyjemniaczków, ale wolę być poza zasięgiem Flame Strike'u, nie? W razie gdyby miał. A jak nam podejdzie swipe czy coś, to mamy spell damage. To będzie przyjemne. Swipe albo Starfire, bo zużyliśmy już Living Roots. <clears throat> Się przeciągnąłem, mogę.
I am undefeated.
I teraz trzeba mieć nadzieję, że nie uda mu się wygrać. Haha! Kolejny powód, dla którego nie warto jej brać. <laughs> Dobra. Widzę Valium. Uuu. Mógłbym zrobić YOLO.
You call that?
Ale z drugiej strony
For the wild.
Z drugiej strony zrobimy tak. Żeby być dalej poza zasięgiem Flame Strike'u. Gdybym miał Fireball, prawdopodobnie by zużył, żeby zabić mi tego przyjemniaczka. Może mieć ewentualnie polimorfię, której nie chciał zużywać, bo nie wiem, uważał, że ten stwór jest za słaby na to. Ale Fireballa raczej nie ma, chyba że mu podszedł. No ale wiadomo, takie założenia to możemy sobie wsadzić w...
Wanted, dead or alive.
O, może mu podejść. A, Flame Lance'a. No jeżeli mu to podeszło, to będę smutny. Ale z drugiej strony mamy Flame Lance. Czemu nie mogę użyć tego na twarzy przeciwnika? To było takie mocne. Byłoby zbyt mocne. Flame Walker, okej. I co to za spell? Na pewno nie jest to Polimorfia. Seal of Light, którą wykorzysta tylko jako heal. W tym momencie...
Don't blink. Don't blink. For the wild.
Idziemy YOLO. Full YOLO, motherfucker. One damage off. Ale to mi nie przeszkadza. Raczej nie ma nic do życia. Przez tamto się przebijemy wszystkie. On może co najwyżej tymi dwoma minionami zabić mojego 6 na 6. Wciąż zostanie mi Shredder, który ma też Deathrattle, a potrzebne mi jest tylko jedno obrażenie. Więc wiecie, takie życie. Ciężko będzie mu to wygrać.
Interesting.
Flame Strike go nie wyratuje, zdecydowanie go nie wyratuje. Chyba że nie, no nie wyratuje. Mucha Champion. Okej, to mu nic konkretnego nie da. Sekret, okej, może to być Ice Block. Albo Ice Barrier. Niepotrzebny ping tego miniona akurat.
Well done.
Dobra, to był sekret, co nie był ani Ice Block, ani Ice Barrier. Znaczy Ice Block mógłby... Nie, nie wyratował go, bo miałem 9 obrażeń. Ice Barrier chyba. Tak, Ice Barrier, a Ice Block, no... Ice Block by dał mu jedną turę życia, ale... Pytanie, co by było w następnej, więc... Nie było to żadne z tych, pewnie Mirror Entity albo Effigy. Pora na kolejnego przeciwnika, hej! Dobra. Let's rock. Ugh. Ugh. Chciałem zrobić te combo Squire'ka plus 2 plus 2 taunt. Zbicie przeciwnikowi miniona i zostawienie sobie jeszcze 3 na 3 miniona z tauntem w drugiej turze jest tak dobrym zagraniem.
Malfurion versus Malfurion. I must protect the wild. Nature will rise against you.
Czy ja chcę? A zróbmy to. Living Root, pierwsza tura 2 razy 1 i 1 na 1. Co nie jest złe, bo naprawdę wymusza na przeciwnikowi zużycie specjalu. Znaczy nie wymusza, ale na noob przeciwnikach. To jest śmieszna zagrywka. Innervate. Okej.
Dobra. W takim razie nie zrobię nic. Zmiana planów. To jest ciekawe zagranie. Zobaczycie, on użyje teraz specjalu. Tak będzie. Rawr, psz, trzy w twarz. Znaczy, to nie jest dobry stwór do wyrzucenia w trzeciej turze. Znaczy w pierwszej, nawet w pierwszej turze. To jest stwór 2 na 3, to jest zombie ciało w tym momencie.
Elune, guide my lance.
O, okej, to już jest rozsądniejsze. Wrzucimy tego przyjemniaczka. Okej, ona już jest bolesna. To jest bardzo bolesna karta na druida. Znaczy przeciwko druidowi. Znaczy inaczej. To jest bardzo bolesna karta, jeżeli przeciwnik ją zagrywa, nie? Ta karta na arenie jest świetna.
It's getting hot in here!
O mój Boże, proszę w twarz. O, boli. Boli to bardzo. Na szczęście nie ma specjal, tylko zagrał. Swipe'u jeszcze nie widzi mi się używać, tak szczerze. Jego? Wymusił użycie Okej.
For the crusade!
Zagrajmy z Curve'em. Co prawda on ma o jedną manę więcej, to jest strasznie bolesne, ale no. Mógłbym użyć swipe'a na nie, ale to by nie było dobre zagranie. Poleciał jeden smoczek, będą dwa. Uwaga. Są dwa, będzie trzeci? O, ale combo. Dobra. Przeciwnik może zagrać właśnie Shapeshift, Special i mi zbić Divine Shielda. Albo pozbyć się dwóch stworów. Wyrzucił gówno. Którego się nikt kompletnie nie obawia, chyba że jakoś zbafuje. Dobra. I wymieni się tak, bo nie chcę stracić many. Okej. Teraz zabijemy jego, bo boli za bardzo. O, jak boli, jak boli. And stuff. Uuu. A to następnej turze. W następnej turze możemy użyć Living Root, żeby zabić tą babeczkę, a następnie monetka i Kodo, żeby zabić tego przyjemniaczka. I to jest bardzo ciekawe zagranie, prawdopodobnie to zrobimy. A w następnej turze bez monetki, bo zużyjemy, będziemy mogli zrobić Starfire. Bądź special i któryś z tych przyjemniaczków. Dark Iron Dwarf się fajnie kombi z Kodo, bo Kodo ma dość sporo życia.
Wonder.
No na arenie powiedzmy 5 życia to jest całkiem sporo. O mój Boże. Wiecie co, plan B? Używamy Starfire'u teraz.
Job done.
Nie można czekać w takim przypadku. Dobra, oberwiemy za 3, mamy bardzo mało życia, to jest problem, to jest duży problem, nie mamy heali ani nic. Przeciwnikowi niby się kończą karty, ale no wiecie, to mnie nie pociesza, bo mamy za mało życia. Zakładając, że ma same spele i nie ma stworów, będziemy w bardzo dobrej sytuacji, bo będziemy mieli stół. Jeżeli wyrzuci coś dużego, mam przejebane. Nie mamy hard removali. Znaczy ogólnie druid nie ma hard removali, jak ma, to nie są takie opłacalne na arenach. Na Constructed może jeszcze, ale nie na arenach. No ja pierdolę. Wciąż jeszcze nie jest tak źle, moi drodzy. Znaczy jest źle, bo oberwiemy o dwa więcej, ale nie jest aż tak źle, jakby mogło być, nie?
Natural mistake.
Jeszcze nie jest tak źle, jakby mogło być. Ponieważ dalej mamy to kombo, które chcieliśmy zrobić i mamy możliwość wymiany. Problem jest taki, że cokolwiek on teraz wystawi, może podpakować. I to może bardzo boleć. W razie gdyby to było coś naprawdę dużego, mamy Living Roots.
I wonder.
Ghoul. How about fuck you? Zrobimy coś takiego.
Another night of prowl.
Prowl. W ten sposób mamy stół.
Well played.
Jeżeli nie ma żadnego swipe'u, Starfire'u czy czegokolwiek. Innervate. Nie mów mi, że Deathwing. Kraken. Okej. Szkoda. Przeciwnik wyłożył na nas zbyt dużą presję. No niestety. Ej. Znowu przegraliśmy przez tego miniona 2 na 3, który daje manę tak naprawdę, bo dał mu zbyt dużą przewagę, jeśli chodzi o tempo. O mój Boże, jak ja nie cierpię tej karty. Każdy druid, przeciwko któremu gram, ma tą kartę, ale mi nigdy ta karta nie podchodzi. Nieważne ile razy bym grał druidem, nigdy. To zawsze wygrywa areny, tak bardzo, bo to zawsze przeżyje. I zawsze ci daje taką przewagę w postaci many, że... O.
Your soul shall be mine! I must protect the wild.
To jest niesprawiedliwe. Dobra.
Wymienimy to wszystko. Ogólnie nie mamy tych dużych, gigantycznych stworów, które ma druid. I są fajne. To jest problem.
Job's done.
Mamy mało synergii. Mamy co prawda AOE i removal i to jest bardzo spoko, ale nie wiem, ten deck mógłby być dużo lepszy, ale wiadomo, arena. O, Flaming. Oczywiście. Bo nie ma to jak dobrze zbalansowany start. Ja pierdolę.
For the wild.
Nie mówcie mi, że nie podejdzie mi z trzeciej turze. Co to jest za start? Wiecie, ile ja mam dwójek? Chyba was pojebało. Gul. Gdybym miał Innervate, to by było super. Ale nie mam. O ja pierdolę.
For the wild.
Czy wy to widzicie? Dwie pierwsze tury brak miniona. To jest przegrana arena. Już z góry to jest przegrana arena. Tak naprawdę. Nie widzę szans tego wygrać. Tak serio.
I greet you.
Show them all! I feel icky.
Nawet nie mogę użyć... Ja pierdolę.
Pay attention, class.
Zrobię coś takiego. Jeżeli przeciwnik pójdzie wszystkim w twarz, to mam szansę to przeżyć. I nawet wygrać.
Fine, I'll heal.
Okej. Czy pójdzie jednak w wymianę? Czy będzie mądry? Jest mądry. Bo się ogarnął, że ma tego przyjemniaczka. Dwie tury bez miniona, to jest żal. O mój Boże, wiem, że nie mam właściwie trzeciej tury, ale mam tyle dwójek.
I see everything.
Wiecie, czego bym się ucieszył ze swipe'a? To też może nie być złe. Nie widzę też powodu, żeby to było dobre. Jeżeli zrobię tak... Muszę zabić jego, ginę. Tak bardzo ginę. Jest realna szansa to przeżyć.
Tapnie, będzie mieć 7 ataku. I wtedy coś się wydarzy, że jakimś cudem to przeżyje. Nie będzie mieć żadnego dopaku, kompletnie żadnego.
Wanna blow something up?
O, panie. Hop. GG. Niesamowicie kiepskie podejście. Przegrało mi grę. Jeżeli nie macie co wystawić przez pierwsze dwie tury, już właściwie możecie surrenderować tak naprawdę. Dlatego early game jest tak ważne. Świetne zakończenie areny, nie uważacie? Zapraszam was do kolejnego odcinka, zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Yeah.